Głowy nie dam, trzeba sprawdzić. <laughs> Mam obrączkę. Widzisz ją?
No.
No hej, maleńka. Zaręczynowy jakiś. <laughs> Ja dziękuję. Czekajcie, jest punca? Jest punca. Witajcie moi drodzy, dzisiaj jesteśmy na plaży w Gdyni. Jest z nami długo niewidziany Irek. Siema Irek.
Siemano.
Eee, będziemy szukać czego? Diamentów. Diamentów na żółtym kółku, pamiętajcie. Dobra, to co, ja odpalam machinę i zaczynamy akcję. Sygnał trzynaście. Myślę, że złotówka. Ale nie jestem pewny, bo taki podwójne piknięcie jakby, jakby trochę zawleczka. Zaraz zobaczymy. Myślę, że ziko. Zawleczka jednak, widzicie. Takie równe trzynaście to aż dziwne, bo z reguły są na trzynaście, czternaście, czternaście bardziej. No ale zawleczki potrafią przybrać różne sygnały, naprawdę różne. Pierwsza monetka dziesięć groszy. Nie jest to jakiś super start. Zwłaszcza, że kawałek przeszliśmy, ale no też w końcu coś jest, nie? Ciekawe co u Irka. dziewięć dziesięć. Wydaje mi się, że dziesięć groszy również kolejne. Ciach, rozgarniamy. Chyba nawet widzę. Chyba nawet widzę. Nie, nie widziałem. Ale teraz widzę. Tutaj. Czyżby tutaj? Tak jest. Kolejna dyszka. Ciach. Ciekawy sygnał, dosyć drobny, skaczący. Wykopałem już. Zawleczka! Pogię...
Ja jestem ustawiony już.
Co?
Ja jestem już ustawiony.
Co znalazłeś?
pięć złotych.
pięć złotych. Panie, kurde.
Ułożę sobie życie.
To jedziemy na kebaba. Podzielisz się ze mną na pół, ja ci dam pół zawleczki. <laughs> Ustawiony Irek. Wszystkie panie, słyszycie? Irek jest ustawiony, można brać. <laughs> Na Pepsi weźmie was. <laughs>
Telefon.
Bardzo głośny sygnał.
Telefon?
Samochodzik? Czy P R L-ka? Chyba widzę Polmos. Polmos, król plaż, jezior, lasów, pól. No i nie wiem, czy na Marsie nie ma już Polmosów. Ciech. czternaście piętnaście i to nie jest zawleczka. Pytanie, co, cóż to takiego jest? Co to jest?
Jakieś dziadostwo. No nic, dziadostwo do brzydkich rzeczy. Już szukamy dalej. Piękną pogodę, szkoda, że fantów mało. Sygnał dziesięć, niby ładny, ale nie wiem, czy nie kapsel, bo trochę popierdywało w tle dosyć mocno. Chyba dziesięć groszy. Jest dziesięć groszy. Same dziesięciogroszówki, no kurde, aż, aż boli. Aż boli, powiem wam. No ale my dzisiaj też tak bardziej z Irkiem rekreacyjnie, żeby się przejść, żeby posłuchać sygnałów metalu. No już długo nie słyszeliśmy żadnego metalu. Wykopałem ładny sygnał. Myślałem, że to będzie... Myślałem, że to będzie polmos, bo tak trochę mocno brzmi na polmosa, ale jest trochę za płaskie, bo już roz... rozjechałem, że tak powiem to. Dosyć mocno na plaży. Nadal jest mocny sygnał, a polmosa nie widzę, a polmos jest dosyć duży, nie? Więc myślę, że to może być sreberko. I? I jest to sreberko. Widzicie, jaki czuj? Czuj, czuj, czuj. Czuwaj. Co ja gadam w ogóle czasami, to ja nie wiem. To jest jakieś rozjechane coś? Rozjechane sreberko jakieś dosyć mocno. Heh, ale trafione. Zobaczę, czy czegoś jeszcze tutaj nie ma. Na pewno był jakiś kolczek, nie? Dobra, niczego takiego super fajnego nie słyszę, a to jest multum śmieci. Idę dalej, idę do Irka. trzydzieści trzy, trzydzieści cztery. Normalnie bym powiedział, że może jakaś duża obrączka srebrna, ale ten sygnał jest tak duży, że myślę, że to jest telefon albo samochodzik. Zaraz sprawdzimy. No, bije jak fajny telefonik. Albo naprawdę duży. O, chyba trafiłem to. Chyba to trafiłem. Chyba to trafiłem. Cóż to jest? Cóż to jest? Czy to jest... Przez chwilę myślałem, że to jest jakieś radio. Dobra, to chyba jest radio, chociaż ja nie znam się za bardzo na tych przenośnych. Nie, co to kurde jest? Może Irek będzie kojarzył, albo wy, jeżeli... Tak, radio. Jakieś. Irek, chcesz radio? Tanio sprzedam. Trzy razy sopel...
Włączoną kamerę?
O, ale mnie zagłuszasz teraz. Czekaj, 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 czekaj. Okej. Okay. A, czekaj, ładne. No. To myślę, że może być zabytkiem samym w sobie, nie? Irek, wiesz, że ja nagrywam, nie? <laughs> Znowu będziesz na...
A to nie jest dyktafon?
Dyktafon albo jakieś radio, coś takiego, wiesz? Jest, jest nazwa, to na pewno zobaczymy.
<laughs> Czego to się nie znajdzie na plaży, nie? Brzydki, ko brzydki dźwięk, ale... O, jakaś nakrętka. Dźwięk był fatalny, ale wystawało rantem.
No, a to nie jest ta przejściówka do wentyla?
Nie wiem.
No, to jest przejściówka.
Co chcesz do, odkupić? Tania sprzedam.
Właśnie to szukałem, miałem zamówić.
<laughs> No tak, chcesz to wiesz. <laughs> Czy, czym chata bogata?
Nie, żarty, że tam nie wiem, co to jest.
Eee, Irek! <laughs> Stało się.
O kurde.
No i teraz to naprawię bez problemu właśnie.
Teraz na kolanach możesz szukać.
Nie, ja sobie to spiłuję, zobacz, spiłuję.
Wiem, wiem, i przykleisz ten...
E, nie, nie, nie będę tego tutaj kleił ten, w taki sposób, nie? Sobie spiłuję je na płasko i sobie jakiś element z drukarki trzy D przykleję.
Ten gotowy.
Też z uszami. Nie, te, co te, tamte by puściło od razu po, po założeniu. Sobie zrobię własny jakiś.
O, pominąłeś monety przez tu.
Ech, no cóż. Irek, co masz? Nie denerwuj mnie, że tam było dwa złote.
Na bogato.
Ja tam, ja tam chciałem pójść i zobacz, co się stało.
Tylko złotówka.
Irek, dwa złote tam było? Wiesz, że to jest na pół, nie?
Jakie dwa złote, gdzie?
I co za menda. Ja tam idę sobie, zobaczył, że mi się cewka połamała, to kurde, wykorzystał sytuację, nie? Uważajcie na Irka, jak go spotkacie w terenie, bo on dwójki podkrada. I korzysta ze złamanych cewek e, współtowarzyszy. <laughs> Dobra, moi drodzy, ja... Krótki to będzie odcinek, naprawdę krótki odcinek. Niestety będę musiał sobie tutaj to spiłować. Eee... I, i, I coś się dorobi, tak? Jakieś uszy się tutaj doklei na płasko. Będzie git, naprawimy. A teraz, teraz idę płakać do domu i tylko zrobimy szybkie podsumowanie. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Irek, pomachaj ładnie. Irek ładnie macha. A my przechodzimy do podsumowania. Proszę Państwa, co udało się znaleźć? trzydzieści groszy, może czterdzieści, bo chyba jeszcze mi się gdzieś tam jedna dziesiątka zawiruszyła. E, takie cudo, jeszcze nie wiem co to jest, ale coś tam pewno do wzmacniania sygnału, z tego co sprawdziliśmy na goglach. E, no i sreberko. Sreberko fantem dnia moim zdaniem. E, no niestety. Szybka akcja była dzisiaj, jak widzieliście, dopiero, dopiero co weszliśmy na plażę, już schodzimy. No ale tak bywa po prostu. Dlatego ja zawsze staram się, jak gdzieś dalej jadę, to wozić ze sobą sprzęt zapasowy. Wtedy jestem pewny, że mi się wyjazd nie rozwali. Tak więc, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zachęcam do komentowania. Sorry, że taki krótki. No, nie pykło. <laughs> Miłego dnia, hej. Irek, weź zagraj coś wykrywaczem, co?
Dyskotekę.
No ale no, zagraj coś na nim. Widzicie, jakie kijowe dźwięki ma?
Chyba twój.
<laughs>
Miał.
Ciup, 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 ciup. Piu, piu, piu.